Cześć, witam Was serdecznie w mojej kuchni. Wkrótce lato, a właściwie na razie jeszcze pełnia wiosny i maj przed nami. Ładna pogoda, trzeba będzie w końcu pokazać się w stroju kąpielowym. Dzisiejszy odcinek będzie o zdrowych przekąskach, dlatego że myślę, że to właśnie te przekąski, te wszystkie drobne posiłki, które podjadamy w ciągu dnia pomiędzy głównymi posiłkami, one działają na nas zgubnie, zwłaszcza zimą. Nieświadomie w ciągu dnia możemy zjeść nawet kilkaset kalorii, a to jest jeden konkretny, większy posiłek i w efekcie te kalorie oczywiście magazynują nam się w brzuchach, w biodrach, rzadko kiedy niestety idą tylko w biust, a szkoda. Dzisiejszy odcinek jest o zdrowych przekąskach i właśnie o zdrowych przekąskach chciałabym Wam opowiedzieć, dlatego że to, co my jemy, często jest niestety niezdrowe. Wszelkie białe pieczywa, wszelkie słone paluszki, słone krakersy, chipsy, to wszystko ma bardzo dużo kalorii i to wszystko jednocześnie też ma wysoki indeks glikemiczny, czyli sprawia, że skacze nam szybko poziom cukru i równie szybko w tej krwi poziom cukru opada, a co za tym idzie, my znowu czujemy się głodni i znowu sięgamy po coś do jedzenia, koło się zamyka. Przede wszystkim chciałabym zacząć od orzechów. Orzechy włoskie, orzechy nerkowca, orzechy laskowe, również też pistacje. To są różne smakołyki, które można dodawać do sałatek, które też można przekąsić sobie po prostu samodzielnie, ale przekąski kaloryczne. sto gramów orzechów to często pięćset sześćset kalorii. Wyobraźcie sobie, jeśli zjemy dwie paczki stugramowe, czyli dwieście gramów, to jest tysiąc dwieście kalorii w samych już przekąskach, więc naprawdę, moi drodzy, bardzo ostrożnie, ale jednocześnie bardzo zdrowo, to są dobre tłuszcze, więc oczywiście warto do diety takie przekąski jak orzechy, jak pistacje, jak migdały włączać, ale oczywiście w niewielkich ilościach, raczej jako dodatki, a nie jako coś, co ma nam całkowicie zaspokoić głód. I tak samo na bazie takich orzechów można przygotować masła. Masła orzechowe, które zwłaszcza kiedy są zrobione samodzielnie w domu, są mniej kaloryczne niż te sklepowe, bo nie zawierają na przykład cukru, bo nie zawierają soli. I do takiego masła potem jeszcze można przekąsić kilka innych rzeczy, o których za chwilę.
Co dalej? Jeśli już jesteśmy przy bakaliach, wysoki indeks glikemiczny mają na przykład rodzynki, ale średni indeks glikemiczny ma żurawina suszona, więc można taką z powodzeniem suszoną żurawinę też sobie w ramach przekąszania orzechów również do naszego menu wprowadzić. Ona jest korzystna na przykład na funkcjonowanie układu moczowego, ale nie tylko. Kolejna przekąska, niestety też wysokokaloryczna i tłusta, ale za to bardzo smaczna. Sery. Ostrożnie, również w niewielkich ilościach liczcie kalorie, sprawdzajcie, ile jest w stu gramach, ale możecie też komponować sobie te sery z dowolnymi sałatami, które do kalorycznych na szczęście nie należą. Przygotowywać sałatki, które również można przekąsić pomiędzy posiłkami albo zjeść też jako zdrową kolację. Także sery, polecam sery niski indeks glikemiczny, ale tylko te, które są długo dojrzewające. Kolejna wysokokaloryczna przekąska, którą należy usunąć z jadłospisu, to jest pieczywo białe. Pieczywo białe oczywiście trzeba zastąpić pieczywem ciemnym, pieczywem z mąki razowej, z mąki pełnoziarnistej, które ma niższy indeks glikemiczny, ale też pamiętajcie, kalorie liczymy, bo mąki niestety są wysokokaloryczne, więc nie przesadzamy z chlebem, a dobrze, żeby ten chleb też przy okazji miał jakieś oprócz samych tylko składników mącznych, dodatkowo ziarna, wtedy już nie trzeba komponować samodzielnie z orzechami, czy z pistacjami, czy ze słonecznikiem. Pieczywo kojarzy mi się ze śniadaniem, podobnie jak owsianka, a również płatki owsiane można wykorzystać, przygotowując czy to owsiankę, czy na przykład ciasteczka albo batoniki do przygotowania sobie, do zrobienia przekąski, która będzie przekąską zdrową i która będzie przekąską taką też na szybko. Także płatki owsiane warto jest mieć w swojej kuchni w zapasie. Można też przygotować samodzielnie ciasteczka owsiane. Ja już też pokazywałam Wam przepis, zwłaszcza będą odpowiednie, jeśli posłodzicie je za pomocą ksylitolu, a nie zwykłego cukru. A można też przygotowywać tak zwane batoniki granola, granola bars, lub oczywiście też czy ciasteczka owsiane, czy takie batoniki kupić gotowe, tylko sprawdzajcie, czym są słodzone, jaki jest skład i ile mają kalorii, bo te domowe można zrobić o wiele mniej kaloryczne. Ważne, żeby była tutaj gorzka czekolada, jeśli to jest batonik z czekoladą, najlepiej, żeby był słodzony ksylitolem i najlepiej, żeby nie zawierał jakiegoś białego dmuchanego ryżu czy rodzynek, a składniki, które mają możliwie jak najniższy indeks glikemiczny.
Śniadanie to również owoce. Świeże owoce, ale nie wszystkie, dlatego że część owoców ma wysoki indeks glikemiczny. Poza tym z owocami też ostrożnie, no bo one jednak zawierają cukry, także liczymy kalorie. Owoce, które ja mogę polecić, które są niskokaloryczne i które mają niski albo przynajmniej średni indeks glikemiczny, to grejpfruty, mandarynki, pomarańcze, gruszki, jabłka, a także o średnim indeksie glikemicznym, na przykład mango. Uważajcie z winogronami, uważajcie z bananami, a warto jest postawić na owoce sezonowe, na truskawki, na porzeczki, na maliny, na agrest. One są i niskokaloryczne, i bardzo zdrowe, i również mają niski indeks glikemiczny. Warto też zwrócić uwagę na awokado. Awokado jest zdrowe, awokado ma niski indeks glikemiczny, jest tłuste, także z nim też ostrożnie, nie przesadzamy, ale jako składnik, czy to sałatek, czy jako pasta do kanapek, może się świetnie sprawdzić. Te wszystkie przekąski, o których jak na razie mówiłam, to przekąski i proste, i takie bardziej złożone, które trzeba przygotować samemu, które wymagają poświęcenia trochę czasu. A skoro jesteśmy już przy owocach, to jeszcze do tego gotowy fructail, czyli owocowa przekąska bez dodatku cukru. Też świetny produkt, bo wystarczy schować do torby, można zabrać do pracy czy na piknik i w szybki sposób zaspokoić głód, jednocześnie zdrowo i niskokalorycznie. A od owoców przejdziemy do warzyw. Pomidory. Zdrowe pomidory, które można wykorzystać zarówno w całości, zjadając sobie po prostu jednego czy dwa pomidory w zależności od wielkości jako przekąskę, albo pokroić na plasterki, podać z dodatkiem bazylii, albo podać z odrobiną, dosłownie z kilkoma szczyptami sera feta, czy przygotować pomidorową sałatkę, na którą przepis też już pokazywałam Wam na Pozytywnej Kuchni jakiś czas temu. Warzywa są świetną przekąską, zwłaszcza jeśli są chrupiące, na przykład pokrojona w słupki marchewka, pokrojony w słupki ogórek czy seler naciowy. Niskokaloryczne, o niskim indeksie glikemicznym, można je maczać na przykład w maśle orzechowym, ale oczywiście ostrożnie, albo w jogurcie naturalnym zamiast gęstego sosu, który jest sosem dodatkowym do chipsów. Można właśnie w ten sposób to zastąpić, żeby przygotować sobie zdrową, alternatywną przekąskę. Do warzyw dołączę jeszcze szpinak i kiełki. Szpinak i wszelkiego rodzaju sałaty. Niski indeks glikemiczny, prawie wcale nie mają kalorii. Można komponować wspaniałe sałatki, również z kiełkami, które są korzystne dla zdrowia.
Szparagi. Możecie ugotować szparagi i jako przekąskę po jednym szparagu, też chrupiące, zwłaszcza jeśli są ugotowane al dente, a można oczywiście też przygotować z nimi jakieś sosy. Można te szparagi również, czy to w jogurcie, czy w maśle orzechowym maczać. Jajka! Właśnie, jajka. Zapomniałabym o jajkach, skoro już jesteśmy przy nabiale, czyli przy kefirach i przy jogurtach zeroprocentowych, odtłuszczonych, takie są oczywiście najlepsze, ale niski indeks glikemiczny będą miały też te, które mają około dwa procent tłuszczu. Jajka. Jajko czy ugotowane na miękko, czy na twardo, czy na przykład jajko sadzone, przygotowane na niewielkiej ilości tłuszczu na patelni z powłoką ceramiczną, to też jest fajna i sycąca przekąska, a można też oczywiście zestawić je z warzywami, czy z sałatą, czy z pomidorem, czy ewentualnie z pieczywem, ale to już troszeczkę kalorii będzie miało więcej. I warto jeszcze na koniec wspomnieć o fasoli, o bobie, o wszelkich strączkowych roślinach, warzywach, czyli na przykład o fasolce też szparagowej po ugotowaniu jako przekąska lub jako składnik jakiejś pasty, którą można wykorzystać do kanapek. Są też oczywiście zdrowe, bogate w białko i w wapń. Także moi drodzy, warto takie właśnie przekąski wprowadzić sobie do swojej diety, nie tylko na wiosnę, ale przez cały rok. Przekąski, które są mniej kaloryczne od tych standardowych, niezdrowych, które sprawią, że uczucie sytości będzie zachowane na dłużej, będziecie mieć lepsze samopoczucie, ładniejszą sylwetkę i w efekcie będziecie czuć się po prostu lepiej i bardziej atrakcyjnie. Ciekawa jestem, czy macie jakieś swoje sposoby na proste, albo niekoniecznie proste, ale na zdrowe i niskokaloryczne przekąski. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach i pochwalcie się, jakie są Wasze inne sposoby na zachowanie szczupłej sylwetki. Dzięki Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.